Michał Szpak, kontrowersyjny artysta i osobowość medialna, zaskoczył swoich obserwatorów na Instagramie, publikując zdjęcia, na których przybiera pozę przypominającą Jezusa na krzyżu. Te niezwykle artystyczne ujęcia wzbudziły liczne reakcje wśród internautów, lecz nie wszyscy byli zachwyceni tym nietypowym wystąpieniem. W momencie publikacji, dokładnie trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie siódmej czterdzieści jeden, Szpak przyciągnął uwagę nie tylko swoich fanów, ale także krytyków. Artysta, znany z odważnego podejścia do sztuki i muzyki, chętnie prowokuje, co często wywołuje silne emocje wśród publiczności. Sceniczne wystąpienia Michała przyciągają uwagę poprzez odważną stylizację, a jego obecność w mediach społecznościowych jest równie mocno komentowana, często z powodów, które mogą być kontrowersyjne. Oto i tym razem, gdy z dumą zaprezentował efekty nowej sesji zdjęciowej, nie dało się nie zauważyć silnych nawiązań do tematyki religijnej. Na fotografiach Michał pokazuje rozpostarte ramiona i trzyma nogi razem, co wyraźnie przywołuje skojarzenie z przedstawieniami Jezusa na krzyżu. Warto zauważyć, że artysta ma długie włosy i zarost, co dodatkowo potęguje to porównanie. W opisie zdjęć Michał nie omieszkał również reklamować swojego internetowego sklepu, w którym można znaleźć różnorodne gadżety związane z jego twórczością. W sekcji komentarzy szybko pojawiły się różnorodne opinie, w tym głosy oburzenia ze strony wielu fanów, którzy podkreślali, że taka stylizacja może być dla niektórych obraźliwa i nieodpowiednia. Pojawiały się komentarze w rodzaju: nikt nie powinien przedstawiać bezinteresownego czynu Jezusa w ten sposób. Lub tego rodzaju inscenizacja to absolutny brak szacunku dla wiernych. Raporty sugerowały, że Michał sprawił sobie dość nieprzyjemną sytuację, a niektórzy internauci oskarżali go o brak wyczucia w poruszaniu się w sferze tak delikatnej i głęboko zakorzenionej w religii. Reakcje były mieszane, podczas gdy niektórzy wyrażali swoje oburzenie, inni pochwaliły jego odwagę i artystyczną wizję. Michał Szpak nie pierwszy raz staje w obliczu kontrowersji związanych z wrażliwymi tematami, a jego wcześniejsze działania wywoływały podobne reakcje. W przeszłości, podczas jednego z występów, nawiązał do symboliki religijnej, co również spotkało się z ostrą krytyką, a niektórzy internauci sugerowali, że to zamierzony zabieg mający na celu zwrócenie na siebie uwagi. W pewnym sensie, Michał zdaje się nie przejmować negatywnymi reakcjami. W odpowiedzi na krytykę, mogłoby się wydawać, że spisał komentarze sugerujące, jak bardzo jego stylizacje mogą być różnie odbierane. Jego odpowiedź na zarzuty, które dotyczyły stylizacji na Jezusa, sugerowała, że nie obawia się zburzyć konwencji i zasłonić konfrontację z tym, co dla wielu jest nienaruszalne. Kto wie, być może kolejne kontrowersyjne wystąpienie artysty przyniesie nowe wyzwania i jeszcze więcej dyskusji na temat granic ekspresji artystycznej w erze mediów społecznościowych. Szpak, który niedawno ogłosił swoje panseksualne coming out, wyraźnie stawia na subwersywne podejście do tematyki, które często są trudne do zaakceptowania. Może być pewne, że jego twórczość nadaje nie tylko rozrywkę, ale także zmusza do zadawania trudnych pytań o nasze społeczne i religijne normy.